Te sympatyczne dziewczęta to przyszłe włókniarki, uczennice Szkoły Przysposobienia Zawodowego w Prudniku pod Opolem. Wykładowcami są doświadczeni robotnicy i technicy włókniarze. Większość dziewcząt pochodzi ze wsi. Dzisiejszy wykład poświęcony jest różnym rodzajom splotów włókienniczych. W pracowni szkolnej dziewczęta poznają właściwości tkanin bawełnianych. Dalszy ciąg nauki odbywa się w tkalni fabrycznej. Oto taśma wzorcowa krosna żakardowskiego. Najwięcej nauczyć się można przy prawdziwym warsztacie.
Cześć!
Cześć! Witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone.
Dzisiaj znajdujemy się w opuszczonych zakładach bawełnianych.
Po tych widokach, co widzicie za nami, to możecie się spodziewać na pewno dużych przestrzeni. To jest jedna rzecz, a kto wie, co może się tutaj z tych zakładów ostało. Także co, sprawdzamy to. To zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Zakłady Przemysłu Bawełnianego Frotex. Przedsiębiorstwo, które zajmowało się produkcją wyrobów włókienniczych przez 165 lat. Do 2010 roku był to największy pracodawca w Prudniku. W latach świetności zakładów pracowało w nich 4000 osób. Wyroby tekstylne produkowane we Froteksie były sprzedawane do krajów takich jak Włochy, Belgia, Hiszpania, Wielka Brytania, Tajlandia, Japonia, Stany Zjednoczone czy Australia. Zakład posiadał prawo do posługiwania się godłem najlepsze w Polsce, przyznawanym w konsumenckim konkursie jakości producentów organizowanych przez Towarzystwo imienia Hipolita Cegielskiego. To tyle słowem wstępu, za chwilę przejdziemy do historii tego miejsca.
Zacznijmy od samego początku. Twórcą zakładu był Żyd Samuel Frankel. W 1845 roku założył fabrykę tkanin lnianych w Prudniku przy ulicy Nyskiej. Firma rozwijała się przez wykupywanie konkurentów i niewypłacalnych spółek. W 1847 roku Frankel przejął firmę swojego największego konkurenta Augusta Tilla. Samuel szybko stał się monopolistą na Śląsku. Otworzył kilka filii i stał się jednym z największych producentów lnu na świecie. W 1897 roku kapitał spółki wynosił ponad 29 milionów marek. W 1906 roku firma Frankla była druga co do wielkości na Śląsku. W tym samym roku powstało całe zaplecze sanitarne i grzewcze. Powstały jadalnie, natryski dla załogi, a także wytwórnia wody gazowanej. Powstała też zakładowa straż pożarna. Ręczniki wyprodukowane przez zakład znajdowały się na Titaniku. Pierwsza wojna światowa powstrzymała dynamiczny rozwój fabryki. Zgodnie z ustawami norymberskimi spadkobiercy Samuela Frankla, którzy obecnie zarządzali fabryką, zostali zmuszeni do emigracji w 1938 roku. W roku 1939 naziści rozpoczęli demontaż i systematyczne wywożenie maszyn włókienniczych z zakładu w celu uzyskania wolnych powierzchni pod lokalizację produkcji zbrojeniowej. 26 września 1944 roku w zakładach założono podobóz niemieckiego obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Wcześniej na pierwszym piętrze budynku przetrzymywano Żydówki polskie i jeńców angielskich. Przetrzymywano tu około 400 kobiet. Głównie były to Żydówki z Węgier. Kierownikami obozu zostali SS Oberscharführer Paul Heinrich Theodor Müller i Bernard Becker, którzy mieli do dyspozycji 20 SS-manów. Müller wcześniej pełnił funkcję komendanta obozu kobiecego w Birkenau, A przed samym przeniesieniem do Prudnika zajmował stanowisko komendanta załogi SS w Monowitz. Max Krause, szef prudnickiego gestapo, dokonywał niezapowiedzianych inspekcji na terenie fabryki. Cechowało go szczególne okrucieństwo. 39 więźniarek zostało zamordowanych lub zmarło z powodu trudnych warunków pracy. Ich zwłoki chowano na prudnickim cmentarzu żydowskim. Pozostałe w styczniu 1945 roku zostały ewakuowane pieszo do obozu w Gross-Rosen. Widzicie, no obiekt jest naprawdę sporych rozmiarów. My już tu jesteśmy dobre 15 minut, a cały czas pierwsza hala. Nawet nie doszliśmy jeszcze do tego punktu, gdzie zrobiliśmy sobie wstęp. To także, a po drodze jest jeszcze jedna świetna rzecz, taki niekończący się korytarz, co zresztą zobaczycie za jakiś czas. <laughs> Jeszcze tu na górę musimy sobie wejść.
Chloryn sodu. Jakby ktoś wiedział z chemii, co to? Czy szkodliwe? Tu mi musisz... Aha, dobra, chycę sobie to światło. I to jest to okienko, co widzieliśmy z dołu.
Jest to?
O, klimatycznie.
No tu mamy fajny widok na to wszystko.
Tutaj była wentylacja. O. Ja nie chcę nic mówić, ale to się ciągnie i ciągnie.
Jak widzicie, Arek śmiga, jak zawsze.
Każdy zakamarek.
No, a tutaj macie na obrazku czarną dziurę albo czarną żopę. Coś w ten deseń. Ale najciekawsze jest tutaj widok na dół. Także mamy fajną perspektywę, że tak powiem.
Klimatyczne.
Bardzo klimatyczne.
Czyli te krzesło na środku.
Po zakończeniu II wojny światowej rozpoczęta została odbudowa zniszczonej fabryki, która ukończona została w 1949 roku. Od tej pory już w granicach PRL-u nastąpił długi okres odzyskiwania dawnej świetności firmy. Przy ulicy Prężyńskiej wciąż funkcjonowała szkoła przysposobienia zawodowego. Uczęszczały do niej głównie dziewczęta pochodzące ze wsi, które szkoliły się na włókniarki. Szkoła posiadała swoją własną pracownię, internat, boisko i ogródek, w którym zajmowały się uczennice. W 1965 roku fabryka otrzymała nazwę Zakłady Przemysłu Bawełnianego Frotex imienia Powstańców Śląskich. We wrześniu 1980 roku doszło w fabryce do jednej z największych akcji protestacyjnych w województwie opolskim. Strajk miał charakter okupacyjny. Rozpoczął się 5 września o godzinie 9:30 na Wydziale Tkalni, gdzie przerwało pracę około 400 osób. W dniu 6 września strajkowało około 1500 osób. Strajkujący domagali się podniesienia płac w granicach 800 zł, poprawienia sytuacji zaopatrzeniowej, dokonania zmian kadrowych w kierownictwie zakładu. Akcję strajkową we Froteksie zakończyło porozumienie zawarte 10 września 1980 roku o godzinie 3 w nocy pomiędzy komitetem strajkowym a przedstawicielami Zjednoczenia Przemysłu Bawełnianego i dyrekcji ZPB Frotex przy udziale pełnomocnika ministra przemysłu lekkiego oraz pierwszego sekretarza Komitetu Miasta i Gminy PZPR w Prudniku. Za przykładem Frotexu poszli pracownicy innych zakładów pracy z terenu Prudnika.
O, ho, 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 ho. Jest klimacik.
No do zdjęć.
Post-apo jak nic.
Ekstra klasa, nie?
Tam kolejne biurka. No. Teraz ene due rike fake. Jedno wejście, drugie, trzecie, czwarte i tu jeszcze kolejne. Aż człowiek nie wie, w którą stronę iść. Wykaz członków grupy pogotowia sal.
No tutaj coś chemicznego, nie?
Pozostałości po biurku. 2003. Sanatorium Włókniarz. Ktoś tu urzędował. O, nawet strefa sanitarna.
Powiedział, że czuć, nie?
Jak znajdziemy stół do ping-ponga, to już jedną paletkę mamy.
Czuć tutaj ten PRL-em, nie?
Godzina ta.
Ale wali PRL-em, nie?
Wiem.
Ale ten, ławeczka w moro, nie?
No. <laughs> Zgadza się. O, proszę. Pamiątka. Włóczka. Michał. Oryginalna.
Chyba filtr Chyba filtr niemiecki.
Co? Nie, nie, włóczka.
Ale filtr tu jest jakiś brzegowy.
A tu? A może filtr, no. Bardzo prawdopodobne. Co my tu mamy?
Tekst bezpośrednie instrukcje. Dopuszczalna liczba błędów.
Długości, szerokość tkanin.
Tutaj obok mamy drugą tablicę.
Ciekawe.
Długość sztuk i liczba odcinków. Szerokość tkaniny w centymetrach.
Ciekawe. Tu musiała być już hala wypadowa, czyli już wywóz materiałów stąd, wiesz?
Długość w centymetrach.
O, tam jest jeszcze.
Tam jeszcze jest tam przeciąg. Może zobaczymy, co tam pisze.
A w sumie będziemy tędy wracać chyba, bo tutaj się kończy, nie? Tam nie ma chyba nic więcej. Dokumenty. Tabela postępowania z wyrobem niezgodnym. Co my tu mamy?
Kupa papieru.
Coś się zachowało.
No.
Tabela bezpieczeństwa.
Jakieś notatki. Co my tu mamy jeszcze? Arkusze papieru. Kalendarz 2009.
Kalka ołówkowa.
Tam też jakieś zeszyty. Przejdę do Michała. Gdzie? Tam nie. Też jakieś biuro. Co tu pisze? Starszy mistrz.
Mis. No tutaj mamy jakąś teczkę. PP Fosz.
Przeciwpożarowe. O kurcze.
Ale tutaj <laughs> naturę mamy, nie?
Jak widziałem to pomieszczenie z góry i widziałem właśnie, jak tutaj natura walczy o swoje. Jest klimacik.
No akurat mają tutaj dobre światło rośliny, nie? Bo tutaj dachu nie ma w tej części.
Na razie wyłączam światło. Jesteśmy w kantorku warsztatu. Kubek Ciolo. Myślałem, że tam Jolo będzie pisało.
Michał, gdzie jest kiedyś Hubert Kolor?
Stylowa tapeta, kalendarz. No, wróciliśmy do gry.
Teraz zobaczcie, co się dzieje po lewej stronie.
Mówisz?
Tak.
Ho, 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 ho. Jest klimat. Ja lubię. A. Nie no, klimatyczne. Co to, jakaś recepcja? Wydział Wykończalni. Tablica ogłoszeń.
Teraz przejdźmy do ciekawostek związanych z tym miejscem. ZPB Frotex były niegdyś największym polskim producentem ręczników frotowych. Zakład produkował ręczniki m.in. dla reprezentacji Polski w piłce nożnej mężczyzn. Frotex produkował również ręczniki dla wojsk lądowych Stanów Zjednoczonych w ramach kontraktu offsetowego związanego z zakupem przez Polskę samolotów F-16. Łączna powierzchnia użytkowa hal wynosiła około 20 tysięcy metrów kwadratowych. Najwięcej osób zakład zatrudniał między 1900 a 1920 rokiem, a było to około 4000 osób. Najmniej osób zakład zatrudniał w 2011 roku, gdzie liczba pracowników wyniosła 150 osób. Wypadałoby także wymienić sławne osoby pracujące w tym zakładzie, a byli to m.in. Stanisław Pelczar, sierżant Wojska Polskiego, żołnierz wyklęty, Stefania Gruszecka, poseł do Sejmu PRL piątej kadencji, Joachim Mazur, polityk, radny powiatu prudnickiego w latach 1998-2014, Tadeusz Soroczyński, nauczyciel, poeta, animator kultury, redaktor Głosu Włókniarza, Włodzimierz Pucek, działacz opozycji demokratycznej w PRL, Edward Cybulka, samorządowiec i menadżer, Witold Rygorowicz, przedsiębiorca, działacz społeczny i sportowy, Radosław Roszkowski, polski samorządowiec, starosta powiatu prudnickiego.
Właśnie zakończyliśmy eksplorację opuszczonych zakładów bawełny.
Pomimo tego, że jak sami dobrze widzieliście, praktycznie całego wyposażenia nie ma. Obiekt też na dobrą sprawę się powoli rozpada, ale mimo wszystko same te przestrzenie tutaj robią naprawdę ogromne wrażenie. No zresztą nie tylko one, ten korytarz nieskończoności, co mieliśmy okazję go zobaczyć, no jest niesamowicie klimatyczny.
Tak, robi wrażenie. Jest dużo aspektów, które można sobie wyobrazić, jak to wyglądało, jak produkcja, gdzie coś się znajdowało.
Dokładnie. Także industrial pełną gębą, efekt postapokalipsy jest, jak najbardziej. Ja bym tu nawet widział jakiś film.
O.
Może kiedyś coś tu nagramy. No co tu jeszcze powiedzieć? No to laboratorium
No to prawie ominęliśmy, nie?
prawie ominęliśmy. Zresztą muszę się przyznać, bo nie wszystko tutaj zwiedziliśmy, bo teren jest duży, co tu dużo gadać. Udało się tyle, co się udało. No i co? No mam nadzieję, że materiał z tego miejsca Wam się spodoba.
A jeżeli się Wam spodoba, to pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i komentarzach.
No, także nie zapomnijcie o naszym fanpage'u.
Fanpage'u.
Tam na pewno pojawią się zdjęcia z tej wyprawy i <laughs> myślę, że będą naprawdę klimatyczne. Lepsze niż nawet sam materiał.
To na pewno.
No nic, to co, pora się pożegnać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnej eksploracji. Także na razie.
Na razie.